Czas na 694 odcinek serialu Akacjowa 38. Leonor wyjeżdża. Już nie wróci? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 694 odcinku Akacjowej 38, co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa 38. Streszczenie 694 odcinka serialu Akacjowa 38. Leonor wyjeżdża sama na wyspę Małgorzaty. Wszyscy dowiadują się o związku Simona i Adeli. Maria Luisa jest nim oburzona. Doktor Val zauważa, że Jem podano szkodliwe dla niego tabletki z kokainą. Zaleca, by pacjenta umieszczono w sanatorium, czemu stanowczo sprzeciwia się Diego. Antonio przekonuje Casidę, by pomogła mu zdobyć Lolitę, inaczej umrze.